Przymroziło. Poranek przywitał nas temperaturą minusową. -2. A jak liście lecą z drzewa, z orzecha w tym przypadku. Jeszcze do wczoraj się trzymały dosyć fajnie, ale dzisiaj przyszedł przymrozek, temperatura ujemna i lecą hurtem. Aż słychać, jak lecą. Begonie jeszcze do wczoraj trzymały się ładnie, cieszyły nasze oko. Do wczoraj, bo dzisiaj przyszła zmiana. I to jest to, co zawsze powtarzam. Cieszmy się chwilą, cieszmy się dniem, bo kolejnego dnia nie wiemy, co los nam przyniesie, co nam będzie dane. Ba, czy w ogóle wstaniemy kolejnego dnia. Ale mimo że temperatury są coraz niższe, przychodzą takie dni z przymrozkami, to jest przepięknie. Nawet taki przymrozek jest cudowny, wybarwia wszystko na srebrzysty kolor. Te liście, które jeszcze się do tej pory dzielnie trzymały na tych drzewach, ostatnimi resztkami swojego życia, już opadają. I dzisiaj opadnie ich chyba większość. Przynajmniej z tych takich drzew, które nie trzymają długo liści. No bo wiadomo, że dąb, buk, one trzymają długo, mimo że przyjdą już mrozy, to te liście jeszcze będą się trzymały. Ale tak jak orzechy, akacje, drzewka owocowe, podejrzewam, że po południu bądź jutro rano już będą w większej części łyse. A to słońce takie jesienne, zimowe, ono jest niesamowite, ono ma całkiem inny wydźwięk jak w lecie. Ba, nawet powietrze inaczej pachnie, inny klimat jest, inaczej jest w lesie. W ogóle wieś jesienią czy zimą jest całkiem inna niż latem. Nastaje taka chyba cisza, spokój. Mamusia wróciła.
No i mamusia wróciła i kwiatki moje wszystko poszło.
Kwiatki zdechły.
A jak mamusia jechała, to były piękne w kwiecie. Jeju, jej, ale tam też był, w Licheniu też był przymrozek. Tak było, że my szyby musieli skrobać rano.
My też dzisiaj żeśmy zaliczyli skrobanie. Pierwsze i najgorsze.
Też było?
Tak, i najgorsze co, że nie mam skrobaczki. Pierwsze co, będę musiała jechać kupić skrobaczkę.
A my też w samochodzie szukali właśnie i nie wiedzieli. Dopiero później tyś mówiła, że jest takie do spryskiwania tych szybów.
No.
Ale Dziadek wziął ciepłej wody, polał po szybach.
No ja też ciepłej wody polałam i ten samochód odpaliłam, ogrzewanie i ten, no, lód zszedł.
<laughs> Jakoś. No bo innego. No.
No tak kurczę dzisiaj u nas tutaj było chyba -3 musiało być, a tam ile było?
No musiało, ja nie wiem, bo tam termometru nie było, no ale jak szyby takie były dosyć też grubo na tym, że polewał raz, drugi wodą ciepłą, no to słuchaj, no patrz.
Pytania były, gdzie jest mamusia, gdzie mamusia jest. Byli w Licheniu, na takim dosyć dłuższym odpoczynku. Lubią jeździć do Lichenia, tam można pochodzić, pospacerować, odpocząć.
Tam jest, odpocząć można i oderwać się od tej codzienności, trochę od dzieci odpocząć.
No a teraz będziesz miała <laughs> robotę przy kwiatkach.
No właśnie, przyjeżdżam, a to co się dzieje? Teraz znowu opiać.
Wszystko czekało na ciebie.
To nic.
Zdechło, klapło.
Pomalutku, pomalutku.
Ale zobacz, jak liście z orzecha.
No wszystko, no.
Wszystkie opadły. Jeszcze rano tak się trzymały, leciały. Teraz wiaterek się ruszył i leżą.
To nic.
Ale gruby dywan. Ale jak to pięknie wygląda. Grabienia liści będzie co niemiara. No i tak każdego roku przyjdzie wiosna. To jest sadzenie, sianie w lecie, koszenie trawy jesień, grabienie liści zima, odśnieżanie, o ile śnieg spadnie. A w środku, w budynku gospodarczym prace pomalutku, ale do przodu. Pracy jest dużo.
Ale też już i widać postępy w pracach. Będą tutaj dwa pomieszczenia, bo tak zapytujecie, co tutaj będzie, co tutaj będzie. Będą dwa pomieszczenia. Jedno będzie pomieszczeniem dla Edzia związanym z pszczołami, wytapianie wosku, robienie świec i takie inne wszystkie prace, czy nawet chociażby miodobranie. Będą poustawiane sprzęty, bo pomieszczenie jest dosyć spore. No i będzie to wszystko nam łatwiej szło, jak będziemy mieć w jednym konkretnym pomieszczeniu, bo do tej pory tych pomieszczeń było kilka, no i człowiek tak się <laughs> więcej uchodził, jak urobił. A drugie pomieszczenie będzie pomieszczeniem moim, właśnie to. Tylko nie wiem, dlaczego Krzyś zaczął w pierwszej kolejności od pomieszczenia Edzia. Chyba jest jakaś zmowa między nimi, bo tu postępy idą pełną parą, a w moim pomieszczeniu jakoś tak, kurczę, stoi to. No <laughs> ale summa summarum będzie coś w rodzaju dużej kuchni, żebym mogła robić przetwory, różnego rodzaju weki, czy chociażby nawet przyprawy, paczki pakować. Też będę miała wszystko w jednym <laughs> miejscu, bo do tej pory tak samo porozrzucane po takich małych pomieszczeniach, a wiadomo, że wygodniej jest mieć wszystko w jednym pomieszczeniu pod ręką. Dzisiaj są takie techniki, że są profile, są różnego rodzaju kątowniki, no i praca idzie. I ta sama sytuacja co z dachem. Krzysiu utknął, bo są bardzo nierówne ściany i od dołu profil przylega do ściany, a od góry jest różnica kilkudziesięciu centymetrów. I tak pierwotnie myślałam sobie, żeby mi zrobił coś w rodzaju takiego uskoku, tak jak jest tutaj, żeby z tego profila zrobił coś ala taką półkę. Żeby było coś takiego. O, tak, tak i do ściany. I tak myślałam, że tu będę miała poustawiane jakieś takie pojemniki z przyprawami, czy nawet chociażby słoiki. No ale Krzyś mówi, że nie, że będzie prosto, bo jest wygodniej, jest łatwiej, mniej kombinowania, mniej kręcenia. No i będą ściany proste. Co prawda odejdzie tutaj dużo powierzchni użytkowej, jak z tej strony, tak z tamtej, bo tak myślałam, że dookoła się właśnie zrobi coś takiego ala naturalną półkę. No ale będzie tak, jak jest. I też będzie dobrze, też będę zadowolona, bo to będzie bardzo duże pomieszczenie, no i cieszę się. Efekty już są, przygotowań było dużo, bo w zasadzie to pomieszczenie jest nieużywane już kilkanaście lat i też tak żeśmy pierwotnie chcieli tu przeznaczyć dla córki, bo ona bardzo interesuje się diafonizacją, preparacją, miało być takie właśnie pomieszczenie do tego celu, no ale Jak to życie wszystkie plany weryfikuje, pomieszczenie zostało, ono było odkażane różnymi takimi środkami przez kupę lat 2 razy w roku. No i teraz też Krzyś tu zagruntował, jeszcze raz odkażał, wywapnowane zostało, chyba dwukrotnie nawet wapnował. No i teraz z tych profili tworzy ściankę, będzie ocieplone wełną, no i też tutaj zrobił taki, no po prostu nie zwrócił uwagi, bo kupił wełnę tą taką, która, jak to powiedzieć, bo jest wata szklana i jest wełna i on kupił to, co gryzie. No i jak się kapnął, to już było zapłacone, kupione i tak musi teraz to wykorzystać, a resztę już <laughs> będziemy kupować tą taką niegryzącą. No Polak mądry jest po szkodzie, nie? No, także tak, pracy jest jeszcze ogrom. Fajnie. Cieszę się już na samą myśl, że takie jedno konkretne pomieszczenie będzie na pewno wygodniej, bo do tej pory w jednym pomieszczeniu pakowałam, w drugim robiłam, w kuchni, w domu większość tych takich przypraw, potraw przygotowywałam, ciągle bałagan, bo to wiecie, jak w domu. Tak samo było z miodem, dużo rzeczy żeśmy robili w domu, w kuchni. Było ciężko, a teraz będziemy mieć dwa konkretne, solidne pomieszczenia. No, jak Krzyś zrobi. A chyba zrobi. Zsiekałam dynię, bo też tak tej dyni tutaj leżało dosyć sporo. Koleżanka pozbierała z pola i przywiozła, żeby ją skarmić. No i daję zwierzakom, no ale trzeba ją posiekać. O, żurawie lecą. Ale piękny klucz. Sznur żurawi. Zobaczcie, jak one szybują. Ale ja... O, odzywają się. Jakiś taki cichy przelot. <laughs> Niemy przelot. A mamusia przy kwiatach. Działa.
No trzeba, no widzisz, co się porobiło. Trzeba to wszystko już pomału sprzątać.
No zmarzło. Jeden taki konkretny przymrozek i pomarzło.
Tak.
Ale jeszcze żeśmy na grzyby poleciały. Po koszyku.
No bez tego to ani rusz. Wiesz, żebym ja na grzyby nie poszła.
Przyjechali, była chyba godzina w pół do dwunastej. Jeszcze dobrze nie wyszła z samochodu, grzyby są, no są. Jedziemy. Ja mówię, to poczekaj chwilę, jutro. Jedziemy.
Nie, nie ma możliwości.
No i niecała godzinka i zobaczcie, koszyk.
Jest. Są grzybki, są. No.
Nazbierane.
No.
Spore pomieszczenia będą, ale najwięcej takiej trudności to sprawiło wyprowadzenie tego wszystkiego na prostą drogę, nie? Wyrównanie tych ścian.
No trochę było pracy przy tym, no nie powiem, że nie, ale ja się pracy nie boję. Ja się boję tylko tego, że może mi zabraknąć czasu.
A czasu to ci nie braknie, słuchaj, będziesz się tutaj zwijał, sprężał, streszczał.
Że mrozy przyjdą.
A że mrozy przyjdą. No to co ty tu myślisz, że tu cię grudzień zastanie, czy co?
Nie.
<laughs> Czy Boże Narodzenie?
Ale mróz może przyjść w każdej chwili.
To już jeden był dzisiaj przymrozek przecież.
A. Opa, nie, nie. Opa. Ojej.
Oj, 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 daj ci pomogę.
<laughs> Dobra.
Dobra.
O.
To teraz co?
Trafiła na swoje miejsce.
Teraz światło już rozciągasz, tak?
No kabelki, z kabelkami walczę.
I gdzie te gniazdka planujesz zrobić mi? Znaczy tu będzie Edzi.
Tu jest punkt, drugi jest tu, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy.
A! Uuu, to będzie Edziu miał się gdzie podłączać <laughs> do prądu. A tam u mnie ile będzie też tak?
No, analogicznie. Tutaj zostałem wytyczne, skrzynka elektryczna została obsadzona, obsadziłem skrzyneczkę, dostałem wytyczne, że ma być 3 obwody niezależne, czyli na 3 bezpiecznikach. No i tak właśnie zrobiłem. Skoro tyle bezpieczników, no to po 2-3 gniazdka będzie na jednym obwodzie.
Nie, no bo tu musi być, musi, bo tutaj będą najprawdopodobniej też i urządzenia chodziły. Zresztą od przybytku głowa nie boli, jak już się robi, to już trzeba zrobić ten, nie?
Znaczy to nie chodzi tylko już o obciążenie, ale chodzi o taką wygodę, że coś robimy, wyłączamy sobie bezpiecznik i mamy część gniazdek wyłączonych, a reszta działa, to samo oświetlenie.
No. A światło jak będziesz tutaj rozprowadzał?
To już będzie, jak będę miał konstrukcję sufitu zrobioną, prawdopodobnie szyny sufitu będą szły w ten sposób, o tak, czyli tu będzie akurat bez łączenia jedna.
No. Ale czekaj, bo stoły jak będą, to nad stołami też będziesz to doświetlał, nie?
To już będziemy ustalać w trakcie, gdy już będzie sufit skonstruowany, konstrukcja i wtedy będziemy już mniej więcej rozciągać przewody.
No.
Na razie to wszystko jeszcze takie wirtualne.
Mhm.
No.
Nie, no to już...
Ale generalnie no, będą punkty nad urządzeniami, nad takimi stołami, nad zlewem i tak dalej.
Mhm. Żeby widno było, nie?
Tak, żeby można było coś robić, żeby sobie cienia nie robić, prawda, przede wszystkim, bo co z tego, że będzie tu duże światło, jak będziemy stali i będziemy sobie cień robić, więc to trzeba podoświetlać.
Mhm. Nie, no to tak musi być jak w kuchni, nie?
Tak, te wszystkie.
Jak żeś mi tam zrobił, żeby to było...
Dokładnie. I jeszcze można byłoby inaczej zrobić ten parkiet.
Jeszcze można było, ale dobrze jest. Tutaj już teren.
Znaczy w każdej chwili można pociągnąć jeszcze przewód, to nie jest problem. No i tutaj będę teraz wykuwał dziurę.
Na wentylację?
No taką wentylację spalinową.
Dobrze.
Na wszelki wypadek jakiś piecyk, żeby można było się tutaj dogrzać.
<laughs> Edziu mówi, że jak w razie co, żeby miał się gdzie ewakuować. <laughs>
Także jest woda, może toalety zabrakuje, ale jest woda, będzie gdzieś kącik do wyspania, będzie się do czego przytulić, czyli do pieca, więc
O, jest pracy jeszcze i faktycznie jak tutaj jeszcze będzie tak, to w takim tempie szło, to ciebie naprawdę Boże Narodzenie tu złapie.
to proszę mi tutaj nie przeszkadzać, nie zawracać mi gitary, bo ja nie wiem, za co mam się wziąć, czy za pracę, czy za rozmowę.
Tu znajomi, sąsiedzi jak przychodzą, <laughs> czy ten, pozdrawiam wszystkich moich sąsiadów, <laughs> to się śmieją, tego może, weźcie go, może zameldujcie tutaj. <laughs>
<laughs> Bardzo śmieszne. No.
Ale już dwoje z sąsiadów już było chętnych go zameldować. <laughs> Także to
Co ja tak niewinnie na dziecko wyglądam?
<laughs> taki tak.
A mnie już się nie da wychować.
Już nie, ty już jesteś nierozwojowy, także.
Znaczy ja się rozwijam, tylko nie w tą stronę chyba.
<laughs> Mężczyzna. A teraz tak do kobiet. Wiecie, jak to jest z mężczyznami? Oni się rozwijają do 18 roku życia, a co potem? Potem się uwsteczniają. <laughs> Dziecinnieją.
Nie, później się utrwalają, czyli
Każda kobieta to przyzna. <laughs> Żart oczywiście.
wychodzi na to, że jednak mężczyźni szybciej dojrzewają.
Do 18 roku życia. My się rozwijamy całe życie, a wy tylko do 18 roku.
Bo wam tyle czasu potrzeba, a nam tylko kilka lat. Jesteśmy tak idealnie skonstruowani ewolucyjnie, że nie, nie jest.
A potem...
Później my to utrwalamy, a wy całe życie musicie do nas dołączać.
Ta. To ty utrwalaj dalej tutaj, a ja idę tam dalej.
Dobra.
Pracy jest dużo, nie, <laughs> żarty żartami, ale pracy jest ogrom. Wyzwanie duże z racji tego, że no, jest bardzo dużo nierówności, dużo krzywizn, ale poradzi sobie, chyba. Zobaczymy. W kolejnych dniach będą kolejne relacje, jak to będzie wyglądało i jak zobaczycie takie czarne chmury nad zachodem, takie pioruny, to znaczy, że nie jest tu ciekawie, <laughs> że jest konflikt interesów.
Że już skończyłem, że już skończyłem.
Póki co jakiejś burzy nad zachodem nie widać. To jest chyba jeszcze dobrze. <laughs> Na dzisiaj, kochani, tyle. Idę dalej tam działać przy przyprawach, bo pracy jest dużo. Krzysia zostawiam tu, Edziu działa tam. Każdy ma tyle pracy. Mamusia z tatusiem przyjechali, to też już... Co jest do roboty? Pierwsze to, co jest do roboty? A idź tam, rób co chcesz. Do następnego, kochani. Pa, pa!